Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. My jesteśmy jako Dobre Media w trasie teraz. Będziemy prasować dzisiaj w Warszawie. I, ale wkrótce wracamy na forum charyzmatyczne do Koszalina. I w kontekście właśnie Słowa Bożego warto by się zapytać, czy wolą Pana Boga właśnie nie jest wolą Ojca, którą poszukujemy. Nie jest właśnie to, żeby na takim forum charyzmatycznym być, żeby wzrastać, żeby rozwijać się, żeby właśnie zasłuchać się w Pana, a potem realizować Jego wolę. Słyszymy dzisiaj o Hagar, która jest posłuszna, posłuszna Bogu. I również Pan Jezus pokazuje nam tą wartość bardzo wielką, tą wspaniałą, kiedy On jest fundamentem naszego życia. Czy to właśnie nie jest wola Ojca, żeby Chrystus był fundamentem naszego życia? Niech Pan Bóg nam błogosławi w tym poszukiwaniu Jego woli. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No i zapraszam na forum, forum charyzmatyczne do Koszalina.